Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku na kanale Autopomoc przed zakupem. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na przejażdżkę trzema BMK-ami serii 5 i pokażę Wam, jak seria 5 zmieniła się przez lata. Najpierw pojeździmy sobie modelem E60, który produkowany był od 2003 do 2010 roku. Potem przejedziemy się generacją F10, która została zaprezentowana w 2009 roku i była produkowana od 2010 do 2017. I na koniec przejedziemy się ostatnią generacją BMW serii 5, czyli G30, zaprezentowaną w 2016 roku, a produkowaną od 2017 do 2024 roku. Możliwe, że wiecie lub nie, w tym roku BMW zaprezentowało najnowszą piątkę, czyli model G60 i jeszcze nią nie jeździłem, natomiast moim zdaniem jest to model dość mocno odbiegający od trzech generacji, które pokażę Wam dzisiaj. Niemniej jednak liczę, że w tym odcinku uda mi się podzielić z Wami kilkoma moimi przemyśleniami odnośnie trzech ostatnich piątek oraz myślę, że dość szybko zorientujecie się, którą wybrałbym dla siebie. Zapraszam Was. Ogólnie muszę się Wam do czegoś przyznać, a mianowicie ze wszystkich piątek najbardziej lubię właśnie E60. Jest to moja ulubiona piątka, ulubiona generacja. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, czy kojarzycie, BMW reklamuje się takim hasłem. Po niemiecku to jest Freude am Fahren, po polsku radość z jazdy, w różnych reklamach jest. I moim zdaniem właśnie generacja E60 to jest definicja tego sloganu. To jest samochód, który jest jednocześnie wygodny, komfortowy w długich trasach, który w ogóle nie męczy kierowcy ani pasażerów. Jest przy tym bystry, jest taki bardzo skuteczny, to znaczy, że on wykonuje polecenia kierowcy. Fantastyczne zawieszenie, bardzo nowoczesne jak na rok 2003, kiedy BMW E60 zadebiutowało, składający się niemalże w całości z elementów aluminiowych, bo to był 2003 rok, jak ten samochód zadebiutował. Co mieliśmy na rynku w tamtym czasie? No ogólnie to motoryzacja wyglądała wtedy trochę inaczej, a BMW E60, podobnie jak E65, były dość kontrowersyjnymi projektami pana Chrisa Bangle, który wtedy wydawał się kontrowersyjny, ale zobaczcie, jak te samochody się fantastycznie zestarzały. To znaczy one nie wyglądają staro, nie wyglądają archaicznie. Cieszą oko. Cieszą oko, jak są zadbane, jak są zaopiekowane wręcz. Nie wiem, kurczę, jak wsiadam do BMW E60, to czuję się jak taki po prostu prawdziwy fan motoryzacji. Tym samochodem po prostu chce się jechać dalej. On daje radochę, on daje satysfakcję, on jest bardzo taki pod kierowcę, jest bardzo, jak powiedziałem, właśnie taki skuteczny. Wykonuje polecenia kierowcy i taki jest przy tym wygodny i komfortowy i to naprawdę daje bardzo fajne uczucie, bardzo fajne wrażenie. Jest fantastycznie wyciszony. Jedziemy sobie 90-95 na godzinę. Rewelacja. Bardzo fajne auto i to auto ma, kurde, technologicznie 21 lat. Słuchajcie, niesamowite, że samochód, który konstrukcyjnie naprawdę jest już no srogo ponad pełnoletni. Jest Tak fajnie zachowany. To znaczy wsiadasz do tego samochodu i nie czujesz się jakby to była konstrukcja, która miałaby tyle lat. To była marka premium, to było premium. Teraz to nie ma Ople, Peugeoty, Toyoty. Ten egzemplarz ma lat 17. Wszystko miękkie, nic nie skrzypi. Wszystko jest super spasowane. Nic nie jest... Tu trochę może starter jest może trochę zniszczony. To słuchajcie, parę słów o tym konkretnym egzemplarzu. 2.0 diesel, N47 oznaczenie silnika, 177 koni, skrzynia biegów manualna sześciobiegowa. I słuchajcie, no ogólnie chciałoby się powiedzieć, że do dużej limuzyny na trasę fajny będzie automat. Ale tutaj ta ręczna skrzynia naprawdę świetnie pasuje. To jest chyba mój ulubiony manual, jest niesamowicie precyzyjny, ma fajny skok lewarka, no daje radochę, to jest radość z jazdy, BMW w końcu, tak? No <laughs> fajna jest ta skrzynia. Była tu jeszcze 6HP21, 6HP28, skrzynie produkcji niemieckiej firmy ZF. Fajne, bezawaryjne skrzynie, aczkolwiek no zależy od preferencji. Ja nie mam nic przeciwko manualnym skrzyniom. Zdecydowanie wolałem późniejsze automaty w BMW, te 8-biegowe, 8 HP skrzynie od ZF, aczkolwiek 6 HP były chyba bardziej bezawaryjne, bardziej bezobsługowe i jest z tymi skrzyniami po prostu mniej problemów. E60, pamiętajmy, była jeszcze skrzynia SMG, zautomatyzowana siedmiobiegowa w najmocniejszych odmianach V8 oraz w M5, czyli V10. Tam była skrzynia SMG, no to już jest dla koneserów temat, to już nie jest do jeżdżenia na co dzień. <laughs> Ale wróćmy do tego egzemplarza. No patrzcie, jak ten samochód naprawdę fajnie się zestarzał, jakie to jest zgrabne auto. Ta linia nadwozia, fajnie opadająca tutaj z tyłu, zgrywająca się z tylną lampą. Po liftach E60 mamy już LEDowe tylne światła, LEDowe kierunkowskazy, LEDowe światła mijania. Co? Auto ma 282 tysiące przebiegu. I teraz może powinienem Wam powiedzieć parę słów o tym, jak wygląda eksploatacja BMW E60 oraz jak wygląda sytuacja rynkowa. Dlatego, że no, są to samochody, nie ukrywajmy, nadal bardzo popularne. Dużo tych samochodów oglądamy, dużo tych samochodów szukamy dla klientów i myślę, że warto by było powiedzieć parę słów na ten temat. Ogólnie kupić dobrą E60 jest trudno. Samochodów niewyeksploatowanych i zadbanych oraz dobrze serwisowanych jest ogólnie na rynku bardzo mało. Dużo samochodów pochodzi z szeroko pojętego importu. Dużo samochodów generuje dla swoich właścicieli koszty użytkowania, których ci niestety nie akceptują. W związku z czym z naszych statystyk wynika, że na 10 oglądanych E60 do zakupu nadaje się tak faktycznie godnie polecenia jedna. Dodatkowo jedna lub dwie przechodzą do finału, tak, że tak powiem, warunkowo. Jakie problemy najczęściej wykrywamy w E60 podczas oględzin? Zacznijmy od tego, że no tak jak już wspomniałem, samochody najczęściej są pełnoletnie. W związku z czym no, są to samochody po prostu zużyte, które często nie były dobrze serwisowane, które nie były zadbane przez swoich poprzednich właścicieli. To najczęściej nie są tyle wady BMW, co winy poprzednich właścicieli. Nawet się tak mówi, że w sumie największym problemem w starszych BM-kach to nie są one same, tylko ich poprzedni właściciele. Co ogólnie wiemy o tym konkretnym egzemplarzu, jakie wygenerował koszty swojemu obecnemu właścicielowi pod kątem eksploatacji i serwisu? Na pewno wiemy, że w przeciągu ostatnich 50 tysięcy kilometrów robiony był rozrząd. To jest dość ważne, dlatego że silniki N47 mają po pierwsze rozrząd z tyłu, czyli żeby go wymienić, to trzeba wyjąć silnik. A po drugie łańcuch oraz jego napinacz oraz ślizgi nie należą do najtrwalszych komponentów, powiedzmy, i najczęściej średnio w okolicach 200 tysięcy wymagają wymiany. Ten egzemplarz miał również robioną turbinę, wtryski, pompę paliwa oraz sprzęgło wraz z dwumasowym kołem zamachowym. I jest to, powiedzmy, w większości eksploatacja, która w każdym dieslu z większym przebiegiem się wydarzy. Zaraz się oczywiście odezwą fani 3-litrówek w komentarzach, że co ja opowiadam, prawdziwe BMW tylko 6 cylindrów w rzędzie. I wiecie, co wam powiem? M57 w E60 to faktycznie fajny diesel 3-litrowy. To jest naprawdę fajny silnik. Ma swoje zalety, na przykład rozrząd z przodu, również trochę trwalszy niż w N47. Nie powiedziałem trwały, trwalszy, ale nadal uważam, że dwulitrówka to jest fajny kompromis pomiędzy osiągami, kosztami serwisowania, spalaniem, bo ten samochód naprawdę potrafi w trasie zejść poniżej 6 litrów, a nawet poniżej 5. Naprawdę da się tym samochodem fajnie, oszczędnie i bezawaryjnie jeździć, tylko wiecie, jak to jest. Jak dbasz, tak masz. Więc jeżeli nie będziecie dbać o 3-litrówki, to one też będą się sypać i wszystko będzie się z nimi działo. Tak samo dwulitrówki, no każdy samochód. No niemniej, przesiądziemy się zaraz do F10. Powiem Wam trochę o tym, co się zmieniło. Opowiem Wam o tym, jak dobry diesel 3-litrowy M57 zmienili w N57 i co tam się zaczęło. Myślę, że o tym właściciele F10 z 3-litrowym dieslem mogliby trochę powiedzieć w komentarzach. No i co? I porozmawiamy sobie dalej o ewolucji, którą seria 5 przechodziła przez lata. No i co, słuchajcie, jesteśmy w F10. Kurde, no E60 mi się bardziej podoba, no. Tutaj mamy 525D, czyli silnik N47 dwulitrowy, 218 koni, również z napędem X-Drive tym razem, czyli napęd na 4 koła. Natomiast warto wspomnieć, że F10 była również oferowana jako 525D na początku produkcji z silnikiem 3-litrowym o oznaczeniu M57, czyli tym lepszym 3-litrowym dieslem. Ta wersja miała gdzieś tam chyba 204 konie. I właśnie później 525D miało 218 koni, kiedy już właśnie dwulitrowy silnik na dwóch turbosprężarkach się pojawił. Ten egzemplarz mamy połączony z automatyczną 8-stopniową skrzynią biegów firmy ZF i jest to, słuchajcie, ogólnie jedna z moich ulubionych skrzyń automatycznych we współczesnych samochodach. Jest Szybka, jest bystra, dobrze odczytuje intencje kierowcy, rzadko ma zawahania, nie szarpie, jest to skrzynia również dość bezawaryjna i nie ma z nią większych problemów. I choć nie jest to konstrukcja dwusprzęgłowa, to naprawdę jest szybka, no naprawdę bardzo bystra w swoim działaniu. Tu mamy również w tym egzemplarzu bardzo fajne wyposażenie, bo mamy fotele z pamięciami, widzę, mamy elektrycznie regulowaną kierownicę, szklany dach. Fajne, fajne auto. W ogóle słuchajcie, to auto ma tylko 87 tysięcy przebiegu i czuć, że ten egzemplarz jest taki bardzo sprężysty, w takim sensie, że nie odstaje mocno od wzorca nowej F10. Czuć, że auto nie jest wyeksploatowane, że nie jest mocno zużyte. W ogóle ciekawa historia, bo ten samochód był sprowadzony z Niemiec przez obecnego właściciela, aczkolwiek samochód ogólnie został odkupiony z ambasady Rumunii w Berlinie. Był to samochód reprezentacyjny ambasadora Rumunii i nawet jeżeli czujnie zwróciliście uwagę na prezentację samochodu z zewnątrz, to zauważycie, że na przednim prawym błotniku jest jeszcze ślad po uchwycie na flagę. I jak się tak można poznawać samochody, które jeździły w korpusie dyplomatycznym. Niemniej jednak auto jest naprawdę niezniszczone, fajnie zachowane i naprawdę widać, że w serii F względem serii E60 w fajną stronę poszło w ogóle wykończenie wnętrza. Wszystko jest solidne, obszyte skórką, nic nie skrzypi, tu może trochę ta konsola środkowa, ale naprawdę jest bardzo fajnie wykończony samochód, bardzo fajnie zadbany, solidne materiały. Widać, że dobrze znoszą też upływ czasu i że no, ten samochód <laughs> naprawdę jest porządnie zrobiony. Auto pomoc przed zakupem i BMW F10. No to słuchajcie, jest dość dużo kupionych samochodów. Kupujemy kilka egzemplarzy na 10 sprawdzonych sztuk. Najczęściej diesle, dlatego że benzyniaki z serii N niestety nie należą do najbardziej bezawaryjnych. Są tam problemy z tymi silnikami. Dużo samochodów pochodzi z rynku amerykańskiego, są po szkodach, nie są dobrze naprawione. Raczej trudniej jest kupić benzynę niż diesla, z naszego doświadczenia. Jeżeli chodzi o diesle, no to to samo co w E60 N47, czyli rozrząd z tyłu, łańcuch wytrzymujący około 200 tysięcy kilometrów. M57, tak jak powiedziałem, jako 525D na początku produkcji, a potem silnik N57, czyli 3-litrowy diesel oferowany później w piątce F10. N57 ogólnie jest dość problematyczny. Bardzo ważny jest skrupulatny i regularny serwis. Standardowo jak to w serii N, łańcuch rozrządu. W tym silniku również są problemy z panewkami oraz z wałem korbowym. Z fajnych rzeczy jeszcze w tym egzemplarzu mamy tutaj, <laughs> jak ja to lubię nazywać, pierwszą generację wirtualnego kokpitu od BMW. I słuchajcie, to jest widok zegarów w trybie komfortowym. Możemy sobie to przełączyć w tryb Eco Pro.
I teraz zniknął nam obrotomierz. Pokazuje nam wskaźnik, jak bardzo eko jesteśmy, to znaczy tutaj teoretycznie pokazuje nam, ile kilometrów zasięgu oszczędziliśmy dzięki jeździe w trybie eko. Natomiast działa to tylko wtedy, jeżeli puszczamy gaz i jedziemy na tak zwanym luzie, to wtedy faktycznie widzicie, dodaje nam tutaj odległość, którą przejechaliśmy na tak zwanym luzie. Możemy sobie przełączyć zegary teraz w tryb sportowy. I pojawia nam się teraz taki sportowy wskaźnik tutaj, to jest wskaźnik mocy. To znaczy, jak teraz jedziemy, to samochód pokazuje nam, ile mocy wykorzystujemy w danym momencie. Teraz, jeżeli będę chciał przyspieszyć, no to widzicie, jak wskaźnik po prostu pokazuje nam, ile mocy dostępnej nam w tym samochodzie wykorzystujemy. Przełączymy sobie z powrotem w tryb komfort, bo jest to mimo wszystko tryb, który chyba najbardziej pasuje do charakteru tego samochodu. Albo Eco Pro, w końcu powinniśmy być Eco. Ale kurde, kupić sobie BMW 525d i jeździć w trybie Eco Pro to jak kupić sobie pałac Buckingham, a potem mieszkać w kuchni z obawy o wytarcie dywanów. To jest naprawdę przyjemny samochód. Przyjemnie się nim jeździ, jest sprężysty, wygodny, prowadzi się mniej bezpośrednio niż E60, aczkolwiek nadal układ kierowniczy jest dość taki bezpośredni i dynamiczny, ale jak dla siebie, o, wyprzedza nas Focus, Focus. Ciekawy jaki ma motor. <laughs> Nie no, F10 da się lubić. Naprawdę, to auto da się lubić. Nie jest to moja estetyka, nie jest to moja charakterystyka samochodu, aczkolwiek to auto naprawdę da się lubić. Kurczę, daje radę ten silnik. Zrobimy sobie próbę elastyczności, zrzucimy sobie na manualną skrzynię, damy sobie go na piątkę i zwolnimy sobie do 70, może trochę mniej. No, tyle możemy poza terenem zabudowanym. Fajnie, fajnie się zbiera. Fajna elastyczność, skrzynia jest bystra, naprawdę widzieliście momentalną reakcję skrzyni. Ja wciskam gaz, skrzynia od razu redukuje, od razu reaguje, a jesteśmy w trybie komfort, więc skrzynia jak najbardziej w trybie sport. Uuu, a co się stało? Chyba weszliśmy w tryb nocny zegarów. To znaczy zapaliły nam się podświetlenie na pomarańczowo, bo już się robi coraz później. Ale to dobrze, że robi się coraz później, dlatego że ogólnie trochę celowo odwlekłem jazdę testową F10, żeby G30 pokazać Wam trochę innej scenerii. Słuchajcie, pod kątem wizualnym ja ogólnie mam taką love-hate relationship z serią F, ze wszystkimi BM-kami z serii F, z trójką F30, z siódemką F01, z piątką F10. Nie jestem do końca fanem tego designu, aczkolwiek jest to taka kwintesencja BMW z lat gdzieś 2010-2015. Widać było, w którą stronę ogólnie szedł design tej marki. Nie jest już on tak kontrowersyjny, jaki był na początku w przypadku właśnie E60 oraz E65.
Widać było, że seria F właśnie jest takim wyciszeniem designerskim ze strony BMW, aczkolwiek, cóż no, z perspektywy takiego upływu czasu jest to nadal bardzo elegancki, bardzo taki zwarty samochód, który, kurczę, fajny jest pod kątem takiej elegancji, ale takiej prostej elegancji, braku krzykliwości, ekstrawagancji, jest taki prosty, elegancki, jednocześnie trochę sportowy, chciałoby się powiedzieć sportowa elegancja, aczkolwiek może się podobać ten samochód, naprawdę. Ja wielkim fanem designu serii F nie jestem, aczkolwiek wiem, że ten design naprawdę może się podobać i może to być dla kogoś bardzo fajne auto. W ogóle, słuchajcie, bardzo fajny lakier ma ten egzemplarz, taka biała perła. Ładnie się prezentuje ten samochód z czarnymi listwami, czarne szyby, szyberdach, fajna felga. Dobrze to wygląda. Jako egzemplarz F10 naprawdę, naprawdę podoba mi się ten konkretny egzemplarz. Zajrzyjcie do środka, zobaczcie, co mamy we wnętrzu. Kurde, kiedyś jak ten samochód zadebiutował, to jak nie było oznaczeń modelu między piątką a siódemką, to mi się w sumie trochę mieszały. Bo te lampy były takie podobne, wiecie, seria F01 w siódemce i właśnie F10, podobna lampa. I kurde, ogólnie widać, czym projektanci F10 się sugerowali. Jakby zdefiniowali jakiś taki nowy styl marki BMW właśnie przy modelu F01 i potem to kontynuowali. Zrobili właśnie F10, zrobili trójkę F30. Wszystko potem było takie właśnie w podobnym stylu, aczkolwiek no podtrzymuję to, co mówiłem. Może ten samochód naprawdę może się podobać. Ja wielkim fanem serii F nie jestem, aczkolwiek jest to naprawdę taki elegancki, klasyczny, niekontrowersyjny, mało ekstrawagancki samochód. Jedziemy sobie G30. Jest już zupełnie ciemno, także mogę się radować tymi fantastycznymi ambientami, które są w tym samochodzie. Z tych trzech generacji BMW serii 5, które dzisiaj Wam pokazaliśmy, G30 to jest taki prawdziwy kanapowóz. To jest taki samochód, który owszem, jest nadal prawdziwym BMW, jest taki właśnie zwarty i dynamiczny i też bystry, natomiast jest odczuwalnie najwygodniejszy, taki najlepiej wpisujący się w taką definicję kanapowozu, to znaczy samochodu, którym byśmy właśnie chcieli pojechać w trasę, długą, najlepiej autostradą, tak żeby po prostu połykać te kilometry i w ogóle nie zwracać uwagi na nic. Bo tym samochodem niesamowicie chce się jechać po prostu dalej, ale właśnie dlatego, że on jest taki wygodny, taki płynący, zawieszenie jest znacznie, moim zdaniem przynajmniej, odczuwalnie miękciejsze niż w E60 albo F10 i jest takim naprawdę kwintesencją takiej limuzyny na długą trasę, która w ogóle nie męczy, która tak wręcz głaszcze tego kierowcę i tych pasażerów i mówi tak, 1500 kilometrów jedziemy, 1800, 2000 jedziemy. I duży bak również pomaga <laughs> w pokonywaniu długich tras. Każda piątka ma duży bak, ta również. One mają wszystkie zbiorniki w granicach 70 litrów, więc jak jedziemy sobie oszczędnym dieslem, no to spokojnie 1000 km na zbiorniku jesteśmy w stanie sobie zrobić. Z tych trzech generacji, no powiedziałem, że najbardziej lubię E60, no i tego się trzymam. E60 jest moim zdaniem jakby takim najlepiej wpisującym się modelem w moją definicję BMW. To znaczy ja lubię ją za to, że ona niesamowicie dobrze łączy komfort i takie właściwości Takiego właśnie samochodu na trasę oraz takiego niesamowicie posłusznego samochodu dla kierowcy. To znaczy auta, który jest taki turboskuteczny, bystry, z takim niesamowicie bezpośrednim układem kierowniczym. I okej, może ten komfort jest trochę skompromisowany, natomiast to jest taka właśnie definicja tej radości z jazdy, którą BMW tak się chwali. F10 jest takim samochodem gdzieś pomiędzy, natomiast G30 wprowadza w nas taki świat komfortu. Rozwija przed nami taki mięciutki dywanik, po którym my sobie tak po prostu tuptamy. Ten egzemplarz to również dwulitrowy diesel, tak jak F10 i E60. Natomiast mamy tutaj teoretycznie poprawioną wersję silnika N47, który ma oznaczenie B47. BMW twierdzi, że wzięli generację N, poprawili w nim to, co nie domagało, odchudzili go, dali mu jeszcze lepszą kulturę pracy, no i proszę bardzo, mamy silnik. Natomiast czy oni go faktycznie poprawili? Kurde, w nocy to się jeździ G30, a nie w dzień. Rewelacyjne są te ambienty. Cyk, pomarańcz. To jest najlepszy ambient w tej klasie, moim zdaniem. Nie ma lepszego. Dlatego, że jest go tak w sam raz. Nie za dużo, nie za mało. Bo na przykład w niektórych Audicach tego ambientu jest zdecydowanie za mało, brakuje takiego właśnie oświetlenia deski rozdzielczej, a na przykład w nowych Mercedesach, widzieliście nowe Mercedesy? Jaki tam jest festyn w środku w trakcie jazdy, a tu jest tak kurde sam raz. Chciałbym Wam powiedzieć jakąś ciekawostkę o tym samochodzie, o tym konkretnie egzemplarzu. Nie pochodzi z ambasady, tak jak F10, ani nie była demówką w salonie, tak jak E60. Natomiast ciekawe jest to, że w dowodzie rejestracyjnym zarówno F10, jak i G30 widnieje ten sam rok produkcji, 2017. Wynika to z tego, że F10 pochodzi z rynku niemieckiego. Tam w dokumentach wpisuje się rocznik pierwszej rejestracji, a nie rok produkcji. I F10 była faktycznie wyprodukowana w 16 roku, a ten egzemplarz G30 był wyprodukowany w 17 roku. Aczkolwiek można znaleźć G30 wyprodukowane i z datą w dowodzie jeszcze 16 roku, dlatego że był to samochód zaprezentowany w 16 roku. Niektóre egzemplarze pokazowe były wyprodukowane i zarejestrowane w roku 2016. Przez co teoretycznie jesteście w stanie kupić G30 mającą w papierach 2016 rocznik, F10 mającą w papierach 2017. W zasadzie G30 jest jeszcze na tyle świeżym autem, że nie wiemy jeszcze aż tak dużo na temat awaryjności tych samochodów czy ewentualnych problemów. Silniki są zbliżone do tego, co było w F10, to znaczy silniki serii B są jakby teoretycznie silnikami zbliżonymi do silników serii N. Ten egzemplarz ma dokładnie 146 tysięcy przebiegu i z tego, co mówił właściciel, auto większych usterek do tej pory nie miało, standardowa eksploatacja. Wcześniej, jakieś kilkadziesiąt tysięcy kilometrów temu, pojawił się błąd filtra cząstek stałych. Był on związany z tym, że auto przez dłuższy czas jeździło na krótkich trasach oraz po mieście.
I po prostu filtr cząstek stałych nie miał dobrych warunków, aby się wypalić. To zostało zlikwidowane. Poza tym standardowa eksploatacja, klocki, tarcze, oleje, filtry, olej w skrzyni biegów. Nic wielkiego, 146 tysięcy, czyli no jeszcze trochę i właściciel będzie patrzył na rozrząd. I tyle. Bardzo lubię BM-ki z serii G. Bardzo lubię trójkę G20, lubię piątkę G30, lubię też siódemkę, dlatego że te samochody właśnie nabrały takiego nowego charakteru. One nabrały takiego bardziej stonowanego, mniej sportowego, takiego eleganckiego charakteru i te samochody po prostu niesamowicie dadzą się lubić. Auto jest świetnie wyciszone, fajnie się prowadzi, fajnie trzyma się drogi i czuć, że ogólnie samochód jest taki przysadzisty, wzbudza takie zaufanie u kierowcy, co czasami może być zgubne, ale jest to bardzo przyjemne uczucie i tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, ta radość z jazdy wynika po prostu z tego, jak to auto płynie i sunie po drodze. Co zmieniło się jeszcze we wnętrzu? Mamy nowy iDrive, kolejną aktualizację tego systemu względem F10. Bardzo fajny, ergonomiczny system już w tej generacji, dlatego że nadal pozostało nam pokrętło, czyli mamy ten standardowy, znany z BM system obsługi multimediów, ale również ekran stał się dotykowy. Z zewnątrz również ten samochód moim zdaniem nabrał charakteru, takiego klasycznego, eleganckiego sznytu, który po prostu mega pasuje do tego samochodu. Razem dostajemy taki fajny pakiet, dlatego że auto jest bardzo klasyczne i eleganckie, zachowuje tą swoją taką oldschoolową ergonomię. Do tego samochód w środku naprawdę jest fajnie wykończony, wszystkie materiały są dobrej jakości. Piątka fajnie dorosła przez te wszystkie lata. Taka ewolucja od E60 przez F10 do G30, od takiego po prostu samochodu bardziej pod kierowcę, sportowego, w pewnym tego słowa <laughs> znaczeniu, do takiego samochodu bardzo dojrzałego. Każda piątka była świetnie wyciszona, no ale ten samochód to już jest tak wyciszony, że no brak mi słów po prostu. No. Tak jak mówiłem wcześniej, E60 i F10, które dzisiaj Wam pokazaliśmy, są na sprzedaż. G30 nie jest, ale bardzo się cieszę, że miałem możliwość zestawienia tych trzech generacji razem i pokazania Wam, jak przebiegła ewolucja BMW serii 5 przez ostatnie 20 lat. A Wy którą generację piątki byście wybrali dla siebie? Która najbardziej wpisuje się w Wasze oczekiwania? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie, to jednak jest BMW. <laughs> Chyba każdy właściciel zna ten sygnał, kurde.